Nie, takiej pizzy się nie spodziewałem. Co to ma być? Idziemy do chyba dwóch wież, które zostały, albo ich jest więcej, ale na razie widziałem tylko dwie. W Bolonii kiedyś było do stu osiemdziesięciu wież po całym mieście rozłożonych. Teraz są dwie. To musiało naprawdę fajnie wyglądać, jak na każdym kroku tak naprawdę mieć taką wysoką wieżę. Całe miasto jest zbudowane z takich arkad.
Wolę sam pracować wtedy.
Czyli po prostu pod budynkami są takie filary i tam jest takie przejście. No i to było budowane tak, żeby konie tam też normalnie sobie jeździły.
Kurwa, no to jest tylu, dobra. Szóstak pierdoli głupoty. Ja wam powiem ciekawostki. Eee, tu już żadnych ciekawych rzeczy nie ma, ładnie pachnie. I robi najlepsze ziemniaki pod słońcem.
E, ogólnie to, to teraz idziemy, czekaj, oddalimy to, nie możemy tego oddalić.
Tak.
Idziemy teraz przez park. Możliwe, że gdzieś tutaj pracujemy, ale nie wiem.
Tak, ale Kubę zostawiamy w tyle i ogólnie zmieniamy kierunek swojego bytu.
A, bo tam jest Kuba. E, tam jest Kuba. Ale to nie jest ważne, bo to teraz jest nasza kamera, to teraz jest nasz vlog i...
Tak. I, i nie zobaczycie więcej Kuby.
A więc idziemy, ja wam pokażę.
Maja przy zoofile.
Co?
Przy zoofile.
Kuba już nie ma kanału, Kuba już nie ma nic, nawet nie ma kamery. Bo teraz kamera jest nasza.
Dokładnie.
W parku.
Dobra, i ogólnie to y, nie oglądajcie go. Oglądajcie nas.
Oglądajcie nas właśnie, bo to nie jest w ogóle ważne, co on robi.
O. Tak.
Ważne jest, co my robimy. To możemy go pokazać.
Kurwa, samo sklep.
Mam nadzieję, że wam się podoba to, co dziewczyny robią.
Nie pokazuj go.
Muszę go pokazać, że to był były właściciel kamery, kanału i wszystkiego, a teraz to widzicie nowe właścicielki.
Jak kiedyś będzie w Bolonii, to polecam tutaj wejść. Mimo że naprawdę długo się idzie. Zjeżdżają takie kolejki. Widok naprawdę na całe miasto ładny. Nie wiem, czy tak jest wszędzie we Włoszech, ale tutaj y, najwięcej aut to jest takich małych. Najwięcej jest Fiatów, Porsche jest dużo, ale głównie są takie małe auta, żeby się wszędzie zmieścić przez te uliczki. Jesteśmy przy pierwszej pizzerii. Teoretycznie na ocenach Google jest najlepsza. Ma pięć gwiazdek na pięćdziesiąt pięć opinii. Jest naprawdę spoko. To jest najlepsza pizza we Włoszech. Wygląda bardzo fajnie. Z cukinią, tutaj jest z pomidorami. Tak wygląda najlepsza pizza we Włoszech. Kosztowała pięć euro za kawałek. Pomyliłem się, bo myślałem, że gościu całą pizzę za pięć euro i chcieliśmy wziąć na pół. Wygląda... Wygląda zajebiście. Jest takie grube ciasto, co jest niespotykane we Włoszech. Bo zawsze jak jadłem, to była taka cienka. No i zobaczmy, jak smakuje.
Powiem wam, że jest dobra. Na pierwszym planie jest pieczarki chyba. Cukinia się na pewno wyróżnia. To grube ciasto nie czuć go tak za bardzo, w sumie jest takie mięciutkie. Ja jadłem chyba trzy pizze tutaj we Włoszech, nie licząc, nie licząc mrożonych. Powiem szczerze, że jest jedna z lepszych, jak nie najlepsza, bo ma takie to ciasto, niby jest grube, ale jest miękkie, takie puszyste.
Dobre? Mhm.
Taki smak cukinii się przebija, jest naprawdę spoko. Jesteśmy już obok najgorszej pizzy we Włoszech. Sprawdzimy, czy będzie najgorsza. Mam nadzieję, że opłacało się tu iść. Słońce tak na... Słońce tak grzeje, że jest tak gorąco. A co do tej pizzy naj, najlepszej jeszcze, to jest chyba ogólnie jakaś taka piekarnia po prostu. To jest taka pizzera, pizzeria, ale tam po prostu mieli najlepszą ocenę tej pizzy. Tak, to tutaj dobrze nas zaprowadziło. Ceny są tak. Biorę chyba jednak zwykłą margaritę, bo w sumie głodny nie jestem po tej najlepszej, bo ten kawałek był spory. Porównamy sobie smak, ciasto jest w sumie najważniejsze na pizzy, mi się wydaje, że ciasto gra jedną z głównych roli, dodatki są drugorzędne. Ale się ciężko z nimi dogadać. Nie byłem pewny przez chwilę, czy w ogóle ją zamówiłem, bo poprosiłem o margaritę zwykłą, się tak na mnie patrzy i nie wie co powiedzieć. Zauważyłem, że zaczyna robić, więc chyba zamówiłem. Lokal w środku, obsługa. Na razie się nie dziwię, że jest taka niska ocena w porównaniu do tamtej pizzy, która miała pięć gwiazdek. Jest taki średni. Ktoś widziałem, że ktoś sobie jadł tą pizzę w środku, więc może nie będzie taka zła. Widzę już, pizzę już mam, dostałem ją w takim pudełku. Otwieram. Zobaczymy jeszcze spód. Nie jest zła, jak margarita jak margarita w sumie. Ni, nic szczególnego, nic takiego słabego. Oceny mogą być takie słabe, bo też nie robi tego Włoch, tylko tam Turki robią tą pizzę, tam kebaba też mają. Może dlatego też takie oceny. Dałbym trzy gwiazdki za, za ten lokal, trochę bym odjął. Więc w sumie nie jest taka zła jak na opiniach, więc daję trzy gwiazdki. Ogólnie taka sama pizza jest w centrum. Yy, też u Turasa za, za trzy pięćdziesiąt albo za trzy, więc dwa euro taniej, więc się nie opłaca na koniec miasta przychodzić tylko po tą pizzę. Tak jak mówiłem, w smaku nie jest zła, ale jakby się mieli tu przychodzić, to się nie opłaca.